Lubić, hej.
Zdejmij ubranie.
Ubranie.
Zdejmij ubranie.
Zdejmij ubranie.
Po co?
Zdejmij ubranie.
Pokaż mi. Pokaż mi.
Co pokazać?
Spraw, żebym doszedł, kochanie.
Oh yes, baby.
Spraw, żebym doszedł, kochanie. Zdejmij ubranie.
Nie, to się nie dzieje.
Tak, kochanie.
Jak wykminił gość.
Tak, kochanie.
I ja pierdolę, jak wykminił trzysta I Q, nie? <laughs> Chłopie z Polski na translatora, nie! Ej, widzowie, jak wstawicie tego shota na TikToka z tego, to jestem pewna, że, że, że zajebiste wyświetlenia zrobi, także, także możecie sobie wstawiać, nie? Jaki agent w ogóle, nie no kuźwa. Masakra. <laughs> Zdejmij ubranie. Masakra.